Ogromny uniwersytecki szpital Suny, zajmujący kilkanaście hektarów powierzchni na górnym Brooklinie, okrążony brzydkimi, małymi domkami zamieszkałymi przez egzotyczne ludy z całego świata, ciągnące się pajęczyną ulic, hen daleko w przepaść lub szczęście ludzkiej egzystencji. Mike zaparkował swojego sfatygowanego, starego Forda na parkingu tuż obok wejścia głównego przy szpitalu od strony ulicy Linden, śpieszył się, chociaż nikt żadnych emocji z bliskich i dalszych znajomych nie był w stanie odczytać z jego zachowania, emanował stoickim spokojem. Poprawił zwoje turbanu na głowie i w swoim indyjskim stroju skierował kroki do szpitala. Dzień dobry panie profesorze. Zaczęły się poranne powitania. Uzbrojona po zęby ochrona szpitala z szacunkiem witała nowo przybyłego pracownika. Upstrzone portretami ściany szpitalnych korytarzy drętwo patrzyły na ostatniego utytułowanego lokatora. Noblista z dziedziny chirurgii. Trzecie piętro szpitala kolosa dział chirurgii. Mike powitał swego asystenta. Dzisiaj jestem dla nikogo nieosiągalny, powiedział. Za godzinę przyjdzie tu, pewna pani. Niech nikt nam nie przeszkadza. Mężczyzna z wielkim szacunkiem położył rękę na sercu i skłonił się w stronę swego pryncypała.